W poprzednich odcinkach testowaliśmy klej do styropianu wężykowy, a teraz przyszła pora na porównanie pistoletu do piany montażowej. Taki pistolet kosztuje dwie dychy, najtańszy. Do tego oczywiście trzeba też kupić czyścik na bazie acetonu czy ksylenu, tak po zapachu. piętnaście złotych kosztuje taka puszka do czyszczenia. No i zabieramy się do roboty. Nakręcamy puszkę na pistolet i psikamy. U mnie trochę ta regulacja żyje własnym życiem, ta śruba z tyłu albo była uderzona w transporcie, bo była trochę krzywo. W każdym razie nie ma możliwości zakręcenia całkowicie pistoletu, tak jak to podaje instrukcja, więc mogę tylko operować spustem tak naprawdę, regulując ten przepływ, no ale do takiej roboty spokojnie i tak wystarcza. Jak widzicie, z racji tego, że mamy to sklepienie łukowe, więc tej pianki musimy aplikować dużo więcej. Przykleiłem pierwsze cztery arkusze od góry i jak widać tej pianki ewidentnie za mało daje, więc będziemy mieli jej dawać jeszcze więcej. A tutaj się zastanawiamy, jak zrobić to sklepienie łukowe, bo początkowo się łudziłem, że może cały taki arkusz pięćdziesięciocentymetrowy poziomo będę mógł przyklejać, ale jak widzimy, ten łuk jest na tyle duży i na tyle ten styropian odstaje, że nie wiem, ile tam piany musiałbym nawalić. Ekonomicznie to trochę będzie słabe, a też potem ten styropian może mi zacząć pękać, bo będzie nie wszędzie podparty równomiernie. Więc będziemy musieli ciąć te arkusze wzdłuż na dwa razy dwadzieścia pięć centymetrów, żeby ten kąt cięcia był trochę mniejszy. O, i tak będzie to już w miarę tam przylegało sensownie. No to cóż, cięcie wzdłuż na jeden z największych koszmarów, bo idealnie byłoby mieć jakąś maszynkę do cięcia na drut oporowy, byłoby ładnie, równo, prostopadle i powtarzalnie. No ale ja robię z tego, co mam. Mam taki nóż do cięcia na ciepło styropianu firmy Yato. Zaznaczyłem sobie markerem linię cięcia. No i staram się ciąć jak najrówniej jak można. Niestety, o ile taki nóż wspaniale się spisuje do wycinania różnych finezyjnych kształtów przy rurkach P E X w posadzce, to przy cięciach prostych, no niestety zawsze ręka nam się trochę gdzieś tam zachwieje, albo będziemy cięli za szybko, za wolno, więc ta temperatura noża będzie nam wypalała za dużo albo za małe otwory. Choć mimo, że na filmie to wygląda idealnie, z daleka, to zapewniam Was, że z bliska to już tak ślicznie nie wygląda. Ale mam rozwiązanie tego problemu, po prostu lewą i prawą stronę arkusza będę numerował i potem będę je sklejał dokładnie w tej samej kolejności, więc nawet jak mi ta linia cięcia jest asymetryczna, to i tak będą idealnie się licowały obie połówki ze sobą.
Tak jak widać z bliska już jest jednak trochę krzywo, nawet nie jest prostopadle, no ale takie uroki robienia to z ręki. Arkusze sobie ponumerowałem, żeby je sklejać dokładnie w takiej samej kolejności, to wtedy krzywe cięcie nic nam nie przeszkadza. Tu już mamy pierwsze arkusze przyklejone i zabieramy się za kolejne. Oczywiście arkuszy nie mogę kleić na mijankę, tak by wypadałoby prawdziwie, no bo tak jak widzicie, tutaj mi się ręka trochę machnęła i została mi taka z pięciocentymetrowa wyrwa, którą musiałbym uzupełniać klejem. To łatwiej jest już mi po prostu tak układać jeden na drugi i po prostu ostatni rządek na samej górze już dotnę równo pod wymiar, a tak musiałbym na każdym rzędzie poziomym to wyrównywać idealnie. No i klejenie. Tutaj, tak jak wspominałem, ta regulacja spustu jest trochę krzywa w tym pistolecie, ale wydaje mi się, że on dostał strzała w przesyłce, bo karton był pogięty, a śruba była przekrzywiona, ale daje się aplikować, najważniejsze. I tak jak widzimy, będzie tej pianki szło dużo więcej, więc ten test nie będzie aż tak miarodajny do poprzednich testów, nie będzie aż tak powtarzalny, bo teoretycznie każdy arkusz teraz kleimy dwa razy, bo mamy mniejszą o połowę, więc musimy dwa razy oblecieć po obwodzie. A na dodatek, jak jeszcze pewno zauważycie, kładę też klej na piwniczkę, czyli kleję w sumie obustronnie, bo niestety to, co widziałem na górze, że nie dochodzi ten klej do końca, a tak jak położę i na piwniczkę, i na styropian z obu stron, tak on się potem rozpręży, to nie ma pata, żeby nie trzymał. Jeszcze przy krawędziach daję podwójny warkocz pionowo, żeby tam żadnej dziury nie było, czy jakiejś pustki. Więc jak widzimy, tej piany idzie bardzo dużo i już powoli dochodzimy do końca naszego pierwszego opakowania pianki aplikowanej pistoletem. Już tam to zostało prawie samo powietrze, więc nic nam tam w środku nie zostało dla pewności. Więc po skończonej pracy trzeba niestety wyczyścić pistolet do piany. Jest tym trochę więcej zabawy. Najpierw musimy wypsikać wszystko do końca dla pewności. Ja wolę wypsikać, żeby nie zostało żadne powietrze w puszce, żeby nam potem to jakoś nie eksplodowało, jak to tam na upałach będzie leżało gdzieś na kupce w kontenerze budowlanym. No i odkręcamy. Tu trochę gapa ze mnie, bo odkręcam puszkę, a trzeba odkręcać za tą czarną nasadkę. No ale robię to jeden z pierwszych razów, więc trochę nie ogarnąłem. Trzymamy za czarną nasadkę i odkręcamy.
Trochę się tutaj w kadrze kamery nie złapałem, ale będą kolejne filmy wkrótce zmęczenia kolejnych pianek. Mamy odkręconą piankę, tu nam się troszkę zostało, będziemy ją potem ważyć. A tymczasem trzeba ratować pistolet od piany, bo jeśli go nie wyczyścimy, to będzie potem jeden wielki kawał w środku pianki i po pistolecie. Więc najpierw trochę go tam spsikuję z zewnątrz, żeby trochę tam z niego spłynęło. Ewidentnie widać, że ten aceton to wręcz zjada tą piankę na żywca. A kolejny etap to jest przykręcenie czyścika do pistoletu i psiknięcie parę razy. O, tak jak widzicie, już żadna piana nie leci, leci czysty czyścik. Więc pistolet mamy już w środku czysty. Odkręcamy. Też nie wiem, czy to jest u mnie wina, że nie mogę tego zakręcić pokrętła, ale przy odkręcaniu i zakręcaniu trochę tego czyścika nam się leje po rękach, ale to za bardzo nie przeszkadza. I tak jeszcze potem to, co nam się rozlało, wytrzemy i tą samą chusteczką, ja tu papierem toaletowym, wytrzemy jeszcze dyszę. Tak jak widzimy, pistolet jest czysty. Jeszcze było trochę ciśnienia, więc to trzeba pilnować, żeby nie zostawić pistoletu z, czy-, z czyścikiem w środku, bo możemy przypadkiem nacisnąć i nieszczęście gotowe. A jeszcze po, po jakimś upływie paru minut jeszcze raz czyszczę pistolet, bo zauważyłem, że, że jednak jeszcze trochę tej pianki tam zostaje, potrafi spuchnąć. No ale wypsikaliśmy już wszystko do końca z naszej puszki i zabieramy się do ważenia. Mamy piankę Stinger, jest pistoletowa i pusta waży sto siedemdziesiąt gram, a pusta taka wężykowa ważyła sto pięćdziesiąt trzy gram, natomiast pełna waży osiemset dwadzieścia cztery, więc praktycznie więcej, ale jak zauważymy, różnica rzędu dwudziestu gramów moim zdaniem wynika po prostu z tej nasadki do pistoletu, bo czynnika w środku mamy sześćset pięćdziesiąt gram. W obu wypadkach, czy to pianka pistoletowa, czy pianka wężykowa, dokładnie w środku mamy tyle samo tej jakby substancji czynnej. Różnica wagi po prostu wynika z innego opakowania. No i jak nam wyszła wydajność pianki pistoletowej, to powiem Wam, że jestem naprawdę szalenie zaskoczony, bo o ile taka pianka aplikowana wężykiem starczała nam na dziesięć arkuszy, czyli koło pięciu metrów kwadratowych, o tyle pianka aplikowana pistoletem dała nam rewelacyjne efekty.
I udało nam się przykleić aż szesnaście arkuszy, czyli osiem metrów kwadratowych, a weźmy jeszcze pod uwagę, że tej pianki szło dwa razy więcej w sumie, tak? Bo każdy arkusz kleiliśmy w sumie dwukrotnie, bo po połowie jeszcze aplikowaliśmy na, na piwniczkę, więc bez wątpienia, jeśli mamy jakąś większą robotę, to lepiej zainwestować w ten pistolet za dwadzieścia złotych i naprawdę nam się już zwróci, już, nie wiem, po pierwszej, drugiej puszce inwestycja. No ale cóż, będziemy testowali kolejne pianki w kolejnych odcinkach. Zapraszam.